Niech będzie pochwalony Chrystus. Dzisiaj o końcu świata. Według moich obliczeń. Wyliczyłem dokładnie koniec świata każdego z nas. <clears throat> Trochę żart. Ale wyliczyłem to tak. Ja mam 66 lat. Minęło jak jedna sekunda. W założeniu, że Bóg da mi jeszcze 10 lat życia, to została mi jeszcze 1/10 sekundy. Dla każdego z nas koniec świata jest w momencie naszej śmierci. No i to nie jest smutny moment, bo to jest radosny moment, bo to jest spotkanie z Panem Bogiem. My codziennie mówimy: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Każdy z nas rozumie, że przyjdź królestwo Twoje oznacza, spodziewamy się, że to przez śmierć. <laughs> Ale to piękna sprawa, bo koniec tych utrapień tego świata, a tam jest raj. Tam jest Jezus Chrystus, Bóg Ojciec, Duch Święty. W końcu zrozumiemy, o co chodzi w Trójcy Świętej. To jest wspaniała historia, spotkanie z miliardami aniołów i świętych, którzy nas kochają już dzisiaj. W końcu doświadczymy miłości Boga twarzą w twarz. Tutaj to tak różnie jest, czasami to spostrzegamy, czasami nie, a Bóg nas kocha cały czas. Krótko mówiąc, mnie zostało w założeniu, że jeszcze 10 lat, to 1/10 sekundy. Ale to może zdarzyć się dzisiaj, a to oznacza, że tylko nanosekunda mi została. Nawet jeśli jesteśmy młodzi, to została nam jeszcze jedna sekunda. <laughs> Każdemu życie przyleciało jak jedna sekunda. Każdemu. Byliśmy malutcy już, hop! I minęło 20, 30, 50 lat. A w porównaniu do wieczności to nanosekunda, to nawet nie ułamek sekundy, to super mały ułamek sekundy nam został. No i bardzo dobrze. <laughs> No i bardzo dobrze. Ten zamek, ten posiadłość ogromna, ci ludzie tutaj mieszkali mnóstwo lat, im się już skończyło. Piękny dom zbudowali, taki spory, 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 bardzo duży, bogaci byli. A teraz są po tamtej stronie, no i miejmy nadzieję, że byli przygotowani do tego przejścia. Dla nas super ważne jest przygotowanie się do śmierci. No i sprawdzamy to w ten sposób, że myślimy o tym, że przyjdzie anioł dzisiaj o północy i powie, dzisiaj umieramy. No i pytanie jest, nasza odpowiedź, jaka jest? <laughs> Czy mówimy, o wspaniale, fajnie, nareszcie zaczyna się prawdziwe życie? Czy tylko nie, Panie Boże, nie dzisiaj, nie jutro, jeszcze trochę, jeszcze trochę, bo ja tu mam tyle ważnych spraw do załatwienia, że nie jestem w stanie, w najbliższym czasie jestem bardzo zajęty, nie mam szansy <laughs> na to, żeby przejść na drugą stronę. No odpowiedź jest zła.
Odpowiedź jest zła, bo my musimy być gotowi w każdym momencie, nawet mamy jeden dzień na tym świecie, to musimy być gotowi na przejście, bo nikt z nas nie wie, kiedy umiera. Niech miłosierny Bóg nas oświeci, poprowadzi najkrótszą z dróg do nieba, najwspanialszą i nam da Ducha Świętego, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi.